Które kryptowaluty mają największe szanse na wzrosty? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Jak wiesz lub może nie, nie wiesz, spotykamy się tutaj co tydzień, aby za dwadzieścia złotych kupić bitcoina, a za drugie dwadzieścia złotych kupić altcoina, żeby sprawdzić, czy inwestowanie z tak małym kapitałem ma w ogóle sens, oraz sprawdzamy, co się bardziej opłaca, więc jeżeli interesuje Ciebie ta seria oraz zarabianie w internecie, bardzo szeroko rozumiane, pomyśl, aby ten kanał subskrybować. A jeżeli jesteś ciekaw, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. Na początek zazwyczaj spotykaliśmy się w weekend, jednak na ten weekend po raz pierwszy od półtora roku mojej przygody z internetem praktycznie odciąłem się od social mediów, tak żeby trochę odetchnąć, więc wracam dzisiaj do, że tak powiem, do żywych i dzisiaj nadrabiam z naszą serią, tak? Więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ok? I będziemy mogli dalej to kontynuować. W zeszłym odcinku rozmawialiśmy też na tematy różnych aplikacji do monitoringu portfolio kryptowalut, ponieważ do, na naszym coin tracking doszliśmy do limitu dwustu trade'ów. Jednak znalazłem, znalazłem rozwiązanie na to. Dzięki za wasze wszystkie uwagi, tak, zaproponowaliście portfel Delta jako alternatywa dla Blockfolio. Jest to naprawdę ciekawy portfel, mam go zainstalowanego także już na Macu. E, ciekawa aplikacja do monitorowania kryptowalut. Natomiast stwierdziłem, że przenoszenie dwustu trade'ów na tą aplikację ręcznie, ponieważ nie dało się zrobić tego w bulku, zajęłoby mi to prawdopodobnie kilka dni, a może nawet kilka tygodni, więc z mojej perspektywy było to bardzo a, zbyt po prostu czasochłonne, tego czasu teraz nie mam, więc co wymyśliłem? Po prostu usunąłem z naszego portfela wszystkie wpłaty złotówkowe, te, które tutaj dawaliśmy. Jak widzicie, mamy informację, że mamy minus dwa tysiące siedemset dwadzieścia złotych na minusie, co oczywiście nie jest prawdą, ponieważ to jest, y, mamy currency stack, czyli po prostu to są kwoty, które, za które kupiliśmy, za, za nasze złotówki, czyli na dzień dzisiejszy zainwestowaliśmy już dwa tysiące siedemset dwadzieścia złotych w ciągu ostatnich sześćdziesięciu ośmiu odcinków, dzisiaj numer sześćdziesiąt dziewięć, a tutaj mamy wartość tylko naszych monet, czyli tysiąc pięćset osiemdziesiąt trzy złote. Trochę zmieniło nam się na wykresach, jednak koniec końców wszystko i tak będziemy wiedzieć, a na kolejne pół roku mamy z góry i wtedy myślę prawdopodobnie po prostu wykupię po prostu kolejny rok już za pieniądze. Jednak zobaczymy, na razie wracamy do gry, więc jak wygląda nasze portfolio? Bitcoin ciągle traci na wartości w stosunku do altcoinów. Jeżeli obserwujecie rynek, to wiecie, że sporo się na rynku krypto ostatnio działo. Było sporo fajnych wzrostów, ciekawych wzrostów. Niektóre kryptowaluty, jak kryptowaluta na przykład Everex, zobaczcie, dwieście trzydzieści trzy, był już ponad tutaj trzysta procent zysku, tak? Więc takie strzały też się zdarzają. Jednak to takie rzeczy wydarzają się najczęściej przy małych kapach, tak? Mamy dwadzieścia sześć, było wcześniej osiem dziewięć milionów, dlatego też my w naszym portfelu też różnicujemy trochę nasze ryzyko, ponieważ mamy tutaj różne kryptowaluty i z top dziesiątki, i mamy kryptowaluty z top czterysta, gdzieś tam z końcowej, z końcowej listy. Ostatnio nawet kupowaliśmy Tube'a, który był w top sześćset, gdzieś tam między pięćsetką a sześćsetką. No jak się okazuje, Tube dla nas przyniósł bardzo ciekawe zyski. Może sprawdźmy, jak to wygląda. Oczywiście sprawdzamy to w stosunku do Bitcoina. Jak widzicie, tych zielonych pojawia się coraz więcej i mamy już minus dziesięć procent. Wczoraj było to minus dziewięć procent, jednak dzisiaj znowu na rynku mamy pewne korekty. Jak widzicie, Buybox Token sto procent, B A T prawie sto procent, Tube to samo, z tym, że Tube już miał tysiąc ponad pięćset satoshi był warty, mieliśmy sto pięćdziesiąt procent na tej krypto. B I X, e, czyli Buybox Token był po osiem tysięcy sześćset satoshi, więc mamy zaliczone już naprawdę pierwsze takie fajne, oczywiście nie są to profity, ponieważ tego nie spieniężamy. Ideą tej serii jest to, aby te krypto trzymać po prostu długo i będę musiał po prostu usiąść i pomyśleć nad tym, w jaki sposób będziemy wychodzić z tych transakcji do każdej poszczególnej, ponieważ też fajnie mieć strategię wyjścia, tak? Do mojego portfela mam tutaj dla niekryptowalut, dla niektórych kryptowalut już mam plan, dla innych nie, więc myślę, że jakoś, czy będziemy to uśredniać, czy będziemy każdą krypto traktować oddzielnie. Być może mi w tym pomożecie, dajcie znać w komentarzach, w jaki sposób waszym zdaniem powinno się wychodzić z hodlingu. Jestem mega ciekaw, czy macie jakąś swoją strategię. Ok, pozostałe krypto, ArcBlock ładnie nam odbił, VeChain, tak, kupowaliśmy od stu kilkunastu do stu satoshi schodziliśmy i uśrednialiśmy tu cenę, już na dzień dzisiejszy mamy sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści osiem, więc też bardzo fajne wzrosty. Lisk, Zilliqa miało, Zilliqa była już na poziomie sześćset dziewięćdziesiąt czy sześćset siedemdziesiąt satoshi, jednak mamy oczywiście spadki po wyjściu mainnetu, jednak Zilliqa wciąż bardzo, bardzo mocny projekt i cena znów spada do okolic czterystu sześćdziesięciu satoshi, gdzie to jest mój buy level, więc jeżeli dojdziemy do tego momentu, ja także będę dalej Zilliqę kupował, ponieważ Zilliqę cały czas, cały czas dokupuję. No i też mamy inne kryptowaluty, Fusion został zlistowany na Bittrexie, także sporo się dzieje na rynku krypto i sporo mamy takich pozytywnych sygnałów. Jaką kryptowalutę dzisiaj kupimy do naszego portfela? Pomyślałem sobie, żeby uśrednić cenę Ripple'a, którego kupowaliśmy po około osiem tysięcy satoshi, więc mam tutaj jego, tak? Aczkolwiek patrząc na jego, na price action, tak, w jaki sposób zachowuje się cena, zwłaszcza w stosunku do Bitcoina, moim zdaniem cena Bitcoina ma duże szanse, żeby dojść teraz do cztery tysiące siedemset, cztery tysiące dziewięćset dolarów, co sprawi, że oczywiście dolarowo Ripple podskoczy, ale w Satoshi Ripple może spaść. To jest moje zdanie, ponieważ jeszcze ma tutaj sporo, sporo do, że tak powiem, do korekty, tak, na obecną chwilę. Więc Ripple'a raczej bym na obecną chwilę nie dokupował, ponieważ, ale nie dlatego, że uważam, że to jest słaby projekt, czy nic, nic z tych rzeczy, warto, myślę, byłoby to dzisiaj zrobić, ale mamy tylko dwadzieścia złotych, i możemy wybrać jedną krypto. Kolejna krypto, na którą patrzę i którą ja skupuję, jest to Icon, który też na obecną chwilę przełamał trend wzrostowy, więc ja na obecną chwilę go obserwuję, aczkolwiek też bym chciał, żebyśmy go mieli w naszym portfolio, więc mam nadzieję przy trochę większej korekcie będziemy mieli okazję jeszcze go kupić. No i najlepiej z mojej perspektywy na dzień dzisiejszy wygląda I O T A, też nowa kryptowaluta w naszym portfelu i też bym chciał, abyśmy ją mieli także na long term u nas. Ok, oczywiście jest dużo innych kryptowalut, wiele z tych kryptowalut po prostu poszło mocno w górę, I O T A jednak utrzymuje bardzo fajny trend wzrostowy. Jesteśmy teraz na I O T. Jeżeli możecie zobaczyć na interwale dziennym, zauważcie, jeżeli tutaj nie, nie będę wchodził teraz na TradingView, jeżeli sobie wyrysujemy, mamy idealny trend wzrostowy i centralnie odbijamy się teraz od linii trendu. Teraz czy się odbijemy, czy pójdziemy niżej, nie wiem, ale patrząc, jako że spotykamy się co tydzień, to jest moment na, podczas kręcenia tego filmu, to jest moment na decyzję, więc dla mnie dzisiaj wybór pada na I O T, ponieważ ma bardzo fajne ustawienia, a za chwilę ci powiem, dlaczego I O T, ponieważ jest bardzo fajne partnerstwo, co może spowodować, że cena I O T w niedalekiej przyszłości, ale też długoterminowo będzie bardzo fajnie rosła. Dobra, przechodzimy do naszych zakupów. Standardowo na początek transakcja na na BitBayu kupujemy naszego bitcoina sto trzydzieści trzy czterysta pięćdziesiąt pięć, sto trzydzieści trzy czterysta pięćdziesiąt pięć. Od razu sobie wpiszemy Enter Coins. Dzisiaj wpisujemy bez złotówek zero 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 sto trzy trzy cztery pięć pięć. Tylko sprawdzę, czy się nie pomyliłem. sto trzy trzy cztery pięć pięć. Zgadza się. Bitcoin amount za dwadzieścia złotych polskich kupiony. Dobra, i teraz ile kupimy I O T? Ktoś wystawił ofertę po siedem cztery zero dziewięć. siedem cztery zero dziewięć. I mamy tutaj wynik osiemnaście przecinek zero jeden dwa pięć. Ok, więc najpierw oczywiście idziemy kupić. Ja mam tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy satoshi, więc kupię za to wszystko dwadzieścia, tak, ponieważ nie można aż tylu miejsc po przecinku wstawiać na Binance. Troszkę cena spadła, jednak dla nas to wpisujemy tyle, ile było w danym momencie, żeby wszystko fajnie się zgadzało. Kupujemy, I O T A dokupiona, wracamy na nasz portfel i dodajemy dokładną kwotę, jaką mamy tutaj, czyli osiemnaście zero jeden dwa pięć. osiemnaście zero jeden dwa pięć I O T A Za równowartość dwudziestu złotych. Tak więc to nie ma z tym problemu, że mamy troszeczkę więcej a, na moim portfelu na Binance, no ale po prostu na Binance w taki sposób to operuje. Więc dodajemy transakcję, mamy dwie nowe krypto w naszym portfelu i oczywiście śledzimy dalej, zobaczymy, co się wydarzy. Lecimy z wiadomościami, kilka informacji dla Was pod koniec. Pierwsza rzecz bardzo fajna, Rakuten, czyli japoński Amazon, czyli gigant, jeżeli chodzi o sprzedaż online w Japonii, uruchomił własną giełdę kryptowalut. I czy to jest dobry znak dla krypto, czy nie? Moim zdaniem jak najbardziej. I teraz już zauważamy to od jakiegoś czasu, takie elementy adaptacji, które pozwalają nam myśleć, że krypto jednak <laughs> będzie używane na wielu, wielu płaszczyznach. Ja co do tego nie mam wątpliwości. Wiele osób jeszcze się przygląda i myśli, czy tak naprawdę krypto to jest coś, co faktycznie będzie miało miejsce i faktycznie wejdzie do mainstreamu, ale muszę Ci powiedzieć jedną rzecz, że kiedyś były czasy, że w latach dziewięćdziesiątych internet uważano za też uważano internet za abstrakcję. Ty dzisiaj, jeżeli mówi, słyszysz słowo internet, nie czujesz żadnego dyskomfortu ani zdziwienia, ponieważ dzisiaj to jest dla ciebie naturalne. Jednak musisz wiedzieć, że w latach dziewięćdziesiątych, kiedy internet wchodził, bardzo dużo ludzi, nie mówiąc, że większość ludzi myślała, że internet jest to czysta spekulacja, jest to F U D, tak, to jest, jest coś nieprawdziwego, coś, co na chwilę jest i za chwilę zniknie, coś nieprawdopodobnego. To samo się dzieje teraz z kryptowalutami, moim zdaniem. Jakie jest twoje zdanie? Myślę, że większość osób, które śledzą tą serię, też ma bardzo podobnie. Więc kolejny element adaptacji. Rakuten, japoński Amazon wprowadza własną giełdę kryptowalut. To może tutaj przesunę, bo to jest informacja bardzo podobna. Szwajcarskie Allegro akceptuje kryptowaluty za swoje płatności. Ma na swojej platformie dwa przecinek siedem miliona produktów, z tym, że musi być to zakup za siedemset pięćdziesiąt złotych lub więcej. Oczywiście w Szwajcarii to jest trochę inny, inny powiedzmy poziom życia i inaczej się wydaje pieniądze na zakupy, no ale też musicie przyznać, że jeżeli chodzi o gigantów, jeżeli chodzi o e-commerce, którzy wprowadzają jednak takie rzeczy, takie rozwiązania, jest to duży krok naprzód. Kolejna rzecz, właśnie to jest rzecz, która mi się podoba pod względem tego, co się może wydarzyć w I O T, jest współpraca Zeux i I O T, czyli na, a, dzięki I O T i dzięki temu, dzięki tej współpracy klienci, którzy ch-, będą chcieli płacić przez Apple Pay czy Samsung Pay, będą mogli i jeszcze Gu-, Google Pay będą mogli płacić I O T. Tak więc moim zdaniem mega mm, grubo, jeżeli chodzi, żebyśmy znowu byli rok i cztery miesiące temu w krypto, kiedy właściwie wy-, wystarczało, że jakaś firma kryptowalutowa, tak, jakiś projekt kryptowalutowy kryptowalutowy wypuszczał swój wallet, cena szybowała po prostu w kosmos. Takie, takie rzeczy jak dzisiaj nie robią aż tak dużego wrażenia, aczkolwiek moim zdaniem długoterminowo faktycznie dają teraz realną, namacalną wartość, ponieważ znowu wiele kryptowalut to wciąż jest czyściutka spekulacja bez jakichkolwiek produktów. Tak więc takie rzeczy są jak najbardziej potrzebne i znowu to jest kolejny krok, moim zdaniem gigantyczny krok w kierunku adaptacji krypto worldwide, tak, czyli po prostu na całym świecie. Bo Apple Pay, Samsung Pay i Google Pay być może nie są aż tak popularne w Polsce, ale Ameryka czy Azja jest to po prostu bardzo popularne, więc ja osobiście czekam, bardzo fajna współpraca, patrzymy, co się dzieje dalej. Tu taka ciekawostka, Poczta Polska zażądała pięćdziesiąt tysięcy złotych zadośćuczynienia od BitBay. Bardzo prosta sprawa, BitBay uruchomił wypłaty na poczcie do piętnastu tysięcy złotych. Tak do tej pory mogłeś pójść i na BitBayu kliknąć dosłownie dziesięć minut, dostać kody, pójść do bankomatu i wypłacić, jednak tam jest ograniczenie na obecną chwilę tysiąc złotych jednorazowo. Tak, możesz oczywiście tych kodów wygenerować sobie i tam ile tam chcesz, jednak jednorazowo jest tysiąc złotych, na poczcie jest to piętnaście tysięcy złotych i po prostu BitBay na to wygląda, że obnosił się z logo Poczty Polskiej, im to się nie spodobało, więc po prostu wy zażądali pięćdziesiąt tysięcy złotych. Taka ciekawostka a, prosta. I kolejna rzecz, to już na koniec, kryptowaluta Binance. Na pewno, jeżeli jesteś w świecie krypto, na pewno zauważyłeś, co się dzieje z tą kryptowalutą, czyli trzysta procent w trzy miesiące. Oczywiście już pomijam fakt, że Everex zrobił w dwadzieścia cztery godziny takie wyniki, tak, po prostu trzysta procent. No jednak kryptowaluty z bardzo małym capem, tak, po-, ponieważ zauważ, tu jest ponad dwa miliardy. Everex miał sześć siedem milionów, czyli zaledwie tyle, ale Binance, mając tak ogromny market cap, wciąż potrafi piąć się w górę bardzo, bardzo szybko. Oczywiście mamy teraz korektę, natomiast jest duże prawdopodobieństwo, mamy all time high i mamy prawdopodobieństwo coraz większe, że jednak ta cena będzie rosła z tego powodu, co Binance tak naprawdę robi na obecną chwilę u siebie na platformie. Także jeżeli chodzi o zyski na rynku krypto, jak widzicie, są realne. To z jednej strony te historie, gdzie ktoś się wzbogaca bardzo szybkie, są złe, z drugiej strony jednak te historie faktycznie się zdarzają, tylko kto, te, kto dzięki takim historiom się tak naprawdę bogaci, moim zdaniem najbardziej wyedukowani. Jeżeli chodzi o Binance, ja, ja można powiedzieć przespałem, ponieważ Binance, kiedy miał swoją pierwszą delikatną górkę, ja sobie sprzedałem i czekałem na korektę odkupić, która korekta to się już po prostu nie wydarzyła. I tyle. Jakiś tam zysk mam, jednak taki niedosyt gdzieś zostaje. Ok? Daj znać, jak u Ciebie, czy masz Binance w swoim portfelu, jestem mega, mega ciekaw. Natomiast są inne kryptowaluty, takie jak na przykład Tube, którą także mamy w swoim portfelu. U nas zrobiliśmy sto procent, ja kupowałem tak samo BitTube'a między sześćset a tysiąc sto satoshi dla siebie do portfela. Część zysków już zrealizowałem, część jeszcze trzymam na long term. Moim zdaniem bardzo, bardzo mocny projekt. Zauważcie, z jak małym capem. Jeżeli nie wiesz, co to jest jeszcze BitTube, BitTube jest to po prostu platforma, która jest YouTube'em na blockchainie. Tyle. Działająca. Mam tam swój kanał. Wiem, że niektórzy z Was już zasubskrybu-, zasubskrybowali ten kanał. Jeżeli jeszcze nie, to też Ciebie zapraszam. Moja nazwa użytkownika tam to jest CryptoStarter, bit kropka tube. Oczywiście zachęcam Ciebie, pod tym wideo jest link do zainstalowania rozszerzenia, czyli mm, BitTube Airtime i tutaj nasza aplikacja mierzy nasz czas spędzony na internecie i dostaniemy, dostajemy za to darmowe tuby. Na obecną chwilę jeden tube tysiąc dwieście satoshi, dwa, trzy dziennie tuby dostaję, więc trzy cztery tysiące satoshi i dla mnie już dawałem taką perspektywę w jednej z kopalni, w której mam kontrakt za tysiąc dolarów, mam tam dzienne naliczenia na poziomie osiemset satoshi. Oczywiście rozumiem, dlaczego tak się dzieje, trudność wydobycia, y, i cena, natomiast tutaj mamy za darmo siedem razy więcej dziennie. Yy, tak, dziennie mam siedem razy więcej niż z kopalni za kontrakt, a tutaj za free, więc jeśli sk-, chcesz skorzystać, to korzystaj, jeśli nie, to też spoko. Standardowo wiadomo, że nie każdy z tego skorzysta. Dobra, pytanie do Ciebie, która z tych rzeczy najbardziej się podobała, jakie krypto na obecną chwilę masz w portfelu i powiedz dla mnie, co jeszcze chciałbyś być może zobaczyć innego w tej serii, tak żeby ją troszkę bardziej urozmaicić. Na pewno zaczynamy z tradingiem, ponieważ, y, czuję się coraz lepiej w tradingu, więc, y, na pewno z tym zaczynamy. Będzie seria w oparciu o narzędzia, jak ja używam z I M L, więc, y, myślę, że będzie to mega, mega ciekawe. Dobra, jeżeli była w tym wideo dla Ciebie jakakolwiek wartość, oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, a póki co trzymaj się cieplutko, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!